LEGO Star Wars siedem pięć zero jeden osiem J E K czternaście Stealth Starfighter. Przeznaczony dla osób w wieku osiem czternaście lat. W zestawie znajdziemy droida astromechanicznego R cztery Go i trzy minifigurki wraz z bronią: Jeka czternaście, łowcy nagród i żołnierza klona z sił specjalnych. Myśliwiec Stealth o wymiarach dziesięć centymetrów wysokość, trzydzieści pięć centymetrów długość, trzydzieści cztery centymetry szerokość, który ma chowane podwozie, otwierany kokpit z miejscem na jedną minifigurkę, składane skrzydła, dwie rakiety typu Flick, nie zabrakło w nim nawet schowka. Zestaw składa się z pięciuset pięćdziesięciu elementów. Zbuduj wspaniały myśliwiec typu Stealth. J E K czternaście to zbuntowany klon, który ucieka przed pościgiem w swoim kosmicznym myśliwcu. Statek ten jest świetnie wyposażony. Ma między innymi blaster o bardzo dużej mocy. Ale co najważniejsze, jego główną siłą jest technologia stealth, to znaczy, że jest niezwykrywalny dla radarów. Dodatkowo ten gwiezdny myśliwiec ma chowane podwozie, otwierany kokpit, w którym zmieści się właśnie J E K czternaście, składane płaty, działka blasterowe poruszające się w pionie i poziomie. Droidem astromechanicznym R cztery Go, lukiem transportowym i dwoma wystrzeliwanymi rakietami typu Flick. Jednak siły specjalne Republiki wykryły Jake'a. Czy J E K czternaście zdoła umknąć łowcy nagród i żołnierzowi klonowi z sił specjalnych Republiki? A może jednak jest tak silny, że nie boi się stanąć z nim do walki? To, jak potoczy się to spotkanie, zależy tylko i wyłącznie od Ciebie.